Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku MaxPayne.pl przedstawia MotoGP 2019. No i przed nami trasa Misano, Jorge Lorenzo, Yamaha Factory Racing, rok 2012. Jak widzicie, tutaj się tak prezentował właśnie na tym wideo. O, tutaj trzeba chyba 4 sekundy 400 wyprzedzić chyba Rossiego. No ciekawi mnie to, 60% trudności. Dwa lapy. Tolerancja jest. No i oczywiście tutaj kary. Tutaj jest dobrze. I oczywiście pokażę Wam, jak tutaj wyglądał showroom Jorge Lorenzo. Już w ogóle inna firma na owiewce, Eneos, Yamaha, Semaking. No i także był tutaj dostawcą opon Bridgestone, jak widzicie, już nie ma tych skrzydełek, jak tutaj mają ten z firmy Milestone. Także zaczynamy. Jorge Lorenzo na trasie. Ostatni lap, tutaj chyba trzeba uciekać przed Valentino Rossi, który jeździł właśnie w teamie Ducati. Przez 2 lata naprawdę mu się nie udawało, jednym słowem, w tym teamie. No, sekunda 3 tutaj jest przewagi. A tu trzeba na 4-4 pojechać, więc tutaj naprawdę trzeba będzie uciekać. Może tutaj będzie większe Tak, tutaj ładnie. 4 sekundy, już jest przewagi. Ładnie, tutaj to jest sekwencja zakrętów pokonana. Dobrze, że nie ma kar, bo już by było naprawdę, żebym czysto przejechał. No i pięknie, Jorge chyba Lorenzo to wygra. Tak to właśnie wygląda z takim... Pięknie jechał Jorge.
No i za pierwszym razem, tak jak mówiłem, Jorge Lorenzo, Team Yamaha Factory Racing, no i oczywiście taka emotka takiego tygrysa odblokowana. No i tak właśnie zauważyłem, może być właśnie pierwszy zawodnik odblokowany, za drugie miejsce motor, za trzecie emotka lub motor, emotka i jakiś na przykład piórko. Zazwyczaj tak tutaj zauważyłem, że jest w tych wygranych. Także taki króciutki odcinek względem właśnie tej Misano, tego zawodnika. No szkoda, że go nie będzie. Może być jakimś testerem w roku 2020, choćby dla Ducati Teamu, dla Yamahy, naprawdę ma bogatą wiedzę. Także jak Wam się ten odcinek podobał, możecie zasubskrybować, dać łapkę w górę, także do zobaczenia.